Cześć, witajcie w openingu. Dzisiaj nie jedna gazeta, a dwie. Dzisiaj otworzymy gazetę z helikopterem i Owenem oraz z War Machine'em z Avengersów. I zaczynajmy od Jurassic Worlda. Dostajemy kartę kolekcjonerską Delta. Przeczytam wam od, normalnie, bo tu bardzo odbija. Szybkość sto jeden, atak sto dwa, moc osiemdziesiąt cztery i obrona czterdzieści pięć. Dla kolekcjonera kart to jest naprawdę ból, bo ta karta jest pognieciona cała. Więc jest problem. Gazeta z tego też jest pognieciona. W następnym numerze będzie Owen z motocyklem, to jest już stara gazeta. I tu możemy zobaczyć, że będzie Thor. Ale on już też jest stary. Bo on jest... Nie wiem już z którego, ale że fakt, że teraz jest War Machine, no to nie ma. Zacznijmy od tego, od tego Jurassica. Dostajemy w Jurassicu taki helikopter. I słuchajcie, przykra rzecz. Jakby mi nie powiedzieli, że to jest helikopter, to bym się nie domyślił. To jest za długie, tu nawet nie ma żadnego nadruku ani panela sterowania. Śmigło jest, jakby tutaj dali chociażby jeden taki, żeby tu wystawał, z tej strony wystawał i to zakrył, też by było fajnie. Silnik też do dupy. Te płody też słabe. No, helikopter po prostu jest no, słaby. Fajnie, że dostajemy kolejną figurkę Owena. Jakby on tylko mógł być w tej serii. Znowu zwykły Owen bez takich nadruków szczególnych. No i Velociraptor Blue. Blue chyba jeszcze nie mam. Nie, pewka, że mam. Jedyne, co mnie cieszy, to fakt, że ten helikopter jest mały, przenośny i w dodatku fajnie łapie figurkę, tylko musicie dać tak ręce, bo inaczej figurka nie poleci, no i jest git. No i też fajnie wymyślili to z Raptorem, żeby Raptora tu umiejscowić, ale jakby mi to nie, o tym nie powiedzieli, to też bym o tym wiedział. Więc mm, podsumowanie gazetki Jurassica. Wy możecie dostać niepogniecioną. Ja dostałem pogniecioną z rozwaloną folią. Wszystko miałem rozwalone w tej gazetce. Yy, według mnie moja ocena to jest tak cztery i pół na dziesięć. A teraz przejdźmy do Marvela. Marvel. W następnym magazynie jest... Yy, nie wiem, czy dam radę. O, dam radę. Iron Spider. I w Marvelu dostajemy War Machine'a, plecak do War Machine'a, Trzy czerwone groszki. Dwa razy do lotu i podstawkę. W dodatku dostajemy przy użyciu wrotek, co według mnie jest pięćset I Q, wyrzutnia rakiet i działko. Odczepiłem mu to od niego, teraz się zobaczymy, jak będę, będzie to podczepione. Już widzimy, jest War Machine w całej okazałości. On se lata. Groszków użyliśmy jako takich silników zrzutowych do rąk. Posiada tu, o, jest działo rakietowe i miotacz groszków, groszkomiotacz. Wszystko jest na zawiasie na plecaku, który myli. No, Quillvery? Quill... Chyba tak, Quillvery. O, mam jednego przy sobie akurat. O niego mi chodzi. I patrzcie, on ma taki sam plecak. No, o niego. Dwa znajdziecie w siedzibie, jeden znajdziecie w siedzibie Starka, dwa znajdziecie w Hulkbusterze, gdzie jest Bruce Banner. No, podobnie. Eee, już ten War Machine mi się przyda do kolekcji, bo jak wiecie, jest... Ja mam siedzibę Starka, więc mi się przyda. Eee, każda z gazetek kosztowała piętnaście złotych. I według mnie za te piętnaście powinniście szukać tej gazety. Ocena tej dziesięć na dziesięć.